Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Paweł Śliwa. Rozpoczynamy drugą część spotkania z bieżącą analizą techniczną. Surowce. E, chyba od tych ciekawszych, czyli od końca. Ropa Brent. Ropa Brent osiemdziesiąt trzy siedemdziesiąt to było ostatnie lokalne wsparcie. Przypomnę, że to kluczowe, ważniejsze osiemdziesiąt jeden pięćdziesiąt, osiemdziesiąt jeden sześćdziesiąt. Tutaj mamy równość korekt. Aczkolwiek trzeba mieć świadomość, że ta zielona strefa już raz została przełamana, więc tym samym też można powoli byłoby rysować serię niższych, potwierdzać serię niższych dołków, niższych szczytów spadkowego trendu. No ale jak widać, jej nachylenie jest na razie bardzo poziome, jeżeli mogę tak to ująć, czyli bez jakiejś większej agresywności po stronie podaży. Myślę, że ona się może pojawić po pokonaniu osiemdziesiąt jeden pięćdziesiąt. Wtedy oczywiście będziemy wchodzili już na wyższe interwały, żeby doszukać się potencjalnie końca korekty wyższego rzędu, czyli coś z tych żółtych obszarów. Czemu patrzymy potencjalnie na południe? Ja przypomnę, że osiemdziesiąt sześć dolarów tam z pewnym kawałkiem to jest opór przynajmniej tygodniowy, więc tym samym też fala spadkowa powinna być w tej samej skali wygenerowana, czy też powinniśmy skierować wzrok w stronę najbliższego wsparcia. No to fale tygodniowe tutaj widać. Ich długość, przypomnę, w przypadku ostatnich spadków to było minimum dziesięć dolarów, więc jeżeli odłożymy od osiemdziesięciu sześciu, no to mamy siedemdziesiąt sześć i to by się pokrywało ze szczytem z lipca, czyli mielibyśmy taką klasyczną zamianę, że oporu we wsparcie, co oczywiście mogłoby wesprzeć dalsze wzrosty, ale jak na razie wydaje się, że tutaj przewaga jest po stronie posiadaczy krótkich pozycji. Ropa, ale W T I. Podobna sytuacja, czyli jesteśmy na oporze wyższego rzędu. Tutaj osiemdziesiąt jeden to jest kluczowe wsparcie, przynajmniej z wykresu H cztery. Na H jeden ja wczoraj wskazałem jeszcze osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt, które dzisiaj już przechodzi do historii. Też notowania są niżej przetestowane w trakcie europejskiej sesji wcześniej rano od dołu, taką mini korektą na dwie godziny, a teraz widać konsekwencje w postaci dalszej przeceny. Tutaj kluczowe na pewno jest ten niebieski obszar, ponieważ to jest miejsce, w którym pojawiały się ostatnio dołki, przynajmniej te na H cztery, więc dopiero będzie można domniemywać, że coś się zmienia w strukturze wyższego rzędu, jak notowania przełomią osiemdziesiąt jeden dolarów za baryłkę. Tutaj podobnie, ponieważ opór tygodniowy, no to też i skala potencjalnej przeceny powinna być w skalach, w długościach tygodniowych. Podobnie korekty tutaj też rozkładały się tam w granicach dziesięciu dolarów, ale to trochę więcej na ten temat będzie można powiedzieć po przełamaniu osiemdziesiąt jeden. Na razie będziemy obserwować, czy przypadkiem tutaj nie wystąpi jakiś punkt zwrotny. Gaz naturalny, przepraszam, miedź, nie gaz naturalny. Miedź oscyluje cały czas w okolicach dziewięć tysięcy osiemset. Ja jestem zwolennikiem, że tutaj bronione jest wsparcie, przynajmniej przez te ostatnie dwa dni dzisiaj, taka luka wzrostowa, która jest no, formalnie powyżej tej strefy. To wszystko cały czas się dzieje gdzieś tam w okolicach dziewięć tysięcy osiemset, ale ponieważ notowania od góry atakują tą linię, tą żółtą strefę, no to ja traktuję to oczywiście jako ruch korekcyjny. Klasyka gatunku to jeżeli pociągniemy po ostatnim szczycie linię poziomu, no to widać, że dołki idealnie wpisują się, czy też te minima z ostatnich dwóch dni idealnie wpisują się w ten schemat, co oczywiście premiuje możliwość tworzenia dalszego impulsu. Aczkolwiek ja cały czas jestem zwolennikiem, że miedź jest droga. Więc zrobienie nowego szczytu dziesięć tysięcy osiemset takie łatwe może nie być, ale możemy poruszać się w bok, jak najbardziej tak, czyli pomiędzy osiem tysięcy siedemset a dziesięć tysięcy siedemset, czemu nie? To może trwać nawet tygodniami. Gold. Nie udaje się wyjść powyżej tysiąca osiemset, tak na trwale, tam tysiąc osiemset pięć, tysiąc osiemset dziesięć to dziś oscyluje. Ja zaznaczyłem tutaj na zielono te obszary, gdzie agresywność podaży jest dość duża i taka sytuacja miała też miejsce z ostatnim dniem października. Notowania powróciły do tysiąc dziewięćset, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć i w tej chwili widać, że ponownie obsuwają się w stronę tysiąc siedemset osiemdziesiąt. To jest lokalne wsparcie. No jeżeli wszystko ma się potoczyć po, po myśli posiadaczy długich pozycji, no to oczywiście kierunek wzrostowy wydaje się mieć tutaj pierwszeństwo. A tym samym też warto byłoby mieć gdzieś tam z tyłu z głowy, że to tysiąc siedemset osiemdziesiąt, tysiąc siedemset sześćdziesiąt to jest cały czas są wsparcie. No nie ukrywam też, że no wykres zaczyna, znaczy zaczyna, on cały czas idzie mocno w bok, bez jakiejś kierunkowości. Ja to ostatnio próbowałem rysować formację flagi, ona nadal jeszcze gdzieś tam może się tutaj zmaterializować, no ale im dłużej w czasie to trwa, tym oczywiście ona gdzieś tam będzie wchodziła, bo poszła, będzie szła w zapomnienie. Z prostej przyczyny flaga to jest krótka korekta w ramach trendu, a tutaj te swingi, jeżeli, mimo że wpisują się w te dwie równoległe spadkowe linie, no to niestety nie widać jakiejś siły po stronie posiadaczy długiej pozycji. No zobaczymy jeszcze, czy tysiąc siedemset osiemdziesiąt, tysiąc siedemset osiemdziesiąt wypchnie nam notowania na wyższe wartości. Srebro. Nie udaje się utrzymać sekwencji równości korekt. W tej chwili widać już, że duża czarna świeca przełamała wsparcie dwadzieścia trzy osiemdziesiąt, więc w stronę dwudziestu trzech dolarów za uncję trzeba będzie patrzeć. To oddala oczywiście scenariusz wzrostowy, a nawet trzeba będzie zastanowić się, czy znowu w okolicach dwadzieścia dwa dolary za baryłkę, za uncję nie, nie będzie kwotowany niedługo srebro. Ale o tym będę mógł więcej powiedzieć, jak zobaczymy, jakie będzie zachowanie w okolicach dwudziestu trzech, czyli w tej żółtej strefie. Na pewno pozytywnym zjawiskiem byłoby, jeżeli w najbliższych dniach notowania znowu wyszły powyżej dwudziestu czterech, no to dałoby szansę, żeby ten poziom po raz kolejny był wsparciem i trampoliną do tego, żeby spojrzeć gdzieś tam w okolice na przykład dwudziestu sześciu dolarów za uncję tego metalu. Kukurydza. Tutaj nie zaglądaliśmy przez chwilę, ale niebieska strefa w okolicach pięćset siedemdziesiąt cały czas się utrzymuje. Ja sobie trochę zawężę notowania, żeby przypomnieć schemat, który rysowałem, czy potencjalnie mamy wydłużenie korekty. Ja jeszcze tylko sobie zweryfikuję, czy ona, ale tak na oko mieści się w długości jeszcze swingów wzrostowych, przynajmniej z tym najdłuższym możliwym, który pojawił się na samym początku tej sekwencji spadkowej. Tak, sześćset siedem jest tutaj krytyczne, no ale zobaczymy, bo wczoraj udało się wyjść powyżej, tak, cała świeca praktycznie, mimo że jest spadającą gwiazdą, czyli takim układem spadkowym, ale mimo wszystko w całości znajduje się powyżej, więc może się okazać, że to jest w tej chwili retest przełamanego oporu, a tym samym też ruch właśnie w stronę sześćset siedem gdzieś tam miałby miejsce. Jeszcze tylko sprawdzę na wykresie tygodniowym, jak to tam wygląda. Czy, no tak, pięćset siedemdziesiąt na pewno ma swoje uzasadnienie z dalekiej przeszłości dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące dwunasty, więc jeżeli notowania wyjdą na, na trwałe powyżej, to trzeba będzie mieć świadomość, że ten towar gdzieś będzie dalej drożał, ale od dołu idziemy, czyli od poziomu tam czterysta osiemdziesiąt osiem poziomu pięćset, więc ja zakładam, że ta niebieska strefa ma tutaj jeszcze szansę być traktowana jako opór. No ale mówię, to jest kwestia chyba jeszcze jednego, dwóch dni będziemy trochę więcej wiedzieli. Warto to zostawić gdzieś tam z boku. Inne metale. Palladium, pallad dwa tysiące pięćdziesiąt, testowane od dołu. Trochę zamieszania tutaj jest, bo raz byliśmy powyżej, raz poniżej. Ja jestem zwolennikiem oczywiście poziomych linii, więc ta zielona strefa cały czas gdzieś tutaj mi wyznacza możliwość kontynuacji wyprzedaży. Notowania są cały czas poniżej średniej kroczącej na wykresie dziennym. M A C D próbuje pozostać w wartościach ujemnych i jak na razie mu się to udaje, więc tych argumentów dla podaży rzeczywiście jest sporo. Więc ten zryw, który pojawił się w pierwszej dekadzie października, który wyciągnął nam notowania palladu powyżej dwa tysiące pięćdziesiąt. No nie powiem, że to jest wypadek przy pracy, bo ja nie uznaję przypadków na wykresach, po prostu trzeba znaleźć stosowną interpretację, ale na pewno kluczowe jest w tej chwili, że notowania są znowu poniżej dwa tysiące pięćdziesiąt, a to jest miejsce, które w przeszłości spychało cenę tego metalu w stronę tysiąc osiemset. No i to jest według mnie najważniejsza perspektywa dla tego instrumentu.
Platyna. Ja już tylko wejdę sobie na wykres dzienny. Tutaj tysiąc to dolarów, jak dobrze pamiętam, to jest ta zielona strefa, która rozdziela nam długoterminowe spadki od potencjalnych wzrostów. Ten tydzień ewidentne odbicie od, do, po ataku od góry, od tej zielonej strefy, co oczywiście zmusza do kierowania wzroku na wyższe wartości, w tym przypadku tysiąc sto trzydzieści gdzieś tam powinno być perspektywą do rozpatrywania tworzenia się impulsu. No chyba że pojawi się ten scenariusz też tak jak na Paladzie, czyli zejście poniżej wsparcia, czyli w tym przypadku tysiąca, no to osiemset pięćdziesiąt wróci do moich łask i będę kierował wzrok w tamtą stronę. Ale jak na razie sam fakt, że jesteśmy powyżej tej okrągłej liczby tysiąc, to już jest element analizy, który wspiera według mnie możliwe dalsze wzrosty. No dobrze, z mojej strony na dzisiaj tyle. Ja serdecznie dziękuję. Widzimy się o piętnastej, będziemy o indeksach rozmawiać. Także ja serdecznie dziękuję, do usłyszenia.